Już ugryzłam, bo jestem taka głodna. Croissant maślany z jajecznicą, papryką, szpinakiem i tutaj na boku mam jeszcze jabłuszko przygotowane. Posiłek numer 2, winogrono, 3 wafle kukurydziane. Na tym rozpindrzonym waflu mam nutellę, na tym miód i na tym masło orzechowe. Jak chcesz zrzucić kilka kilogramów i stać się bardziej pewna siebie, chcesz być inspiracją dla swoich dzieci, to moja nowa seria, która nazywa się Lżejsza Ty, jest dla Ciebie stworzona. Będziesz lżejsza fizycznie o kilka kilogramów, ale i lżejsza psychicznie, bo wydobędę z Ciebie tą pewniejszą wersję siebie. Cała seria składa się z 21 odcinków i każdy z nich jest na inny, ważny dla Ciebie temat. Każdy odcinek kończy się prostym i dającym siłę zadaniem do wykonania. Preferowane jest, aby słuchać jeden odcinek dziennie, tak żeby po 21 dniach mieć wbudowany w sobie nowy, silny nawyk, który posłuży Ci na lata. Dzięki serii Lżejsza Ty, Twoje życie będzie szczęśliwsze. Cena za 21 odcinków i ponad 7 godzin materiału nagraniowego to 69 zł. Kupisz tą serię, która stworzona jest dla Ciebie, serię Lżejsza Ty, wysyłając do mnie wiadomość e-mail na adres majka.mba@gmail.com, a w temacie koniecznie wpisz Lżejsza Ty. Adres e-mail będzie się również znajdował w opisie poniżej tego filmu, jeżeli miałabyś ochotę go po prostu skopiować.